Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Wczoraj mnie nie było, ale też y, troszkę z, nie wyrobiłam się z czasem. <clears throat> No i troszkę tak czuję się nie za dobrze i y, parę spraw mnie ostatnio przerasta, ale nie mówmy o tym. Y, I y, pojawiłam się wczoraj wieczorem, nakręciłam filmik o kręgosłupie. Ja Was bardzo przepraszam, ale musiałam go skasować ze względu na niedozwolone treści. Nakręcę drugi, już taki bardziej <laughs> zgodny z prawem, że tak powiem. No, no cóż, no, <clears throat> nie wszystko wiem i czasem są rzeczy, które po prostu y, ktoś <clears throat> mi pokaże. W tym wypadku była to y, Ania, z którą miałam przyjemność się już spotkać y, i właśnie powiedziała mi, w czym rzecz, więc filmik został skasowany, ale nakręcę, tak jak mówię, drugi i może ten drugi już będzie od razu z ćwiczeniami, żeby już nie robić dla Was dwóch części, tylko jakoś tak wszystko zmieścić w takiej jednej całości. To a propos wczorajszego filmu, jeszcze raz Was bardzo przepraszam. A dzisiejsza stylówka to jest sukienka z firmy Tricolor. To jest <clears throat> w tych motywach afrykańskich, panterkowych, wężowych, tygrysich, jak zwał, tak zwał. Ja ją znalazłam na śmietniku. To jest rozmiar czterdzieści. Cieszę się, bo y, ostatnie moje rozmiary to był czterdzieści dwa, czterdzieści cztery, czterdzieści sześć już podchodziło, a dzisiaj y, weszłam w czterdziestkę, jest troszkę luźna, fajna i ona ma takie futerko, ono jest takie brązowo-szare, nie wiem, czy to widać. Y, no, no widać, że już troszeczkę tak jakby y, sfatygowane, ale jeszcze można y, w nim pochodzić. Jak się już bardzo zniszczy w praniu, to po prostu je wymienię. No chyba że mi się znudzi, to nie wiem, co z nią zrobię. Czarny golf, czarne getry i do tego będę miała moje y, y, panterkowe glany, które bardzo lubię y, i myślę, że będą pasować, ponieważ dół mam czarny, więc dzisiaj tak na dziko Zulu Czaka i te klimaty.
No, mam nadzieję, że będzie mi ciepło, bo wczoraj byłam w takim zestawie szarym, szare dżinsy, yy, szary sweterek taki zakładany, yy, no i taką miałam czerwoną biżuterię. Na Instagramie tam jest moje, moja fotka. I, yy, i co jeszcze? Aha, yy, co znalazłam ostatnio? <laughs> No nie śmiejcie się ze mnie. No ja mam już także takie, coś zobaczę na tym śmietniku albo koło śmietnika, a to akurat zobaczyłam, bo ściągają y, ozdoby świąteczne. I te wszystkie bombki, które są na rynku i gdzieś tam w uliczkach po boku, poniewierają się tak gdzieś przy śmietniku, przy kontenerach. Widzę, że panowie robotnicy noszą takie torby y, z takimi lepszymi, które są, się nadają chyba jeszcze do użycia w przyszłym roku. No a ja taką bidulę na kontenerze znalazłam, tak wystawała z niego. No i mówię, wezmę, wezmę. Ona jest taka jakaś świąteczna, dość duża. No, będzie miała z dwadzieścia centymetrów średnicy. Jakieś tu są tiuliki. Trochę to niemrawo jest zrobione, no ale okej. I wezmę ją, ładnie oczyszczę i zrobię rzeźbę. Ja mm, też często inspiruję się mitologią grecką. I to będzie atlas trzymającą, trzymający Ziemię, ale ta Ziemia nie będzie taka piękna, jak ją znamy, niebieska planeta, tylko to będzie planeta zmęczona, zaśmiecona i po prostu ta rzeźba ma mieć przekaz właśnie, że nasza Ziemia jest w coraz gorszym stanie i musimy o nią dbać, żeby znowu była piękna. Ja mam nadzieję, że natura sobie poradzi i z zanieczyszczeniami, i z nami, ale trzeba jej trochę pomagać. Mimo wszystko. I, i taką to kulę sobie znalazłam i będę działać. No, ja największy problem mam z tym, że ja zaczynam swoje dzieła i często ich nie mogę skończyć. Kilka prac już mam w połowie zrobionych, ale przychodzi następny pomysł i tamtą rzucam i robię następną, też jej nie zdążę skończyć i następna leży, więc muszę pracować nad swoją uważnością i cierpliwością, bo to jest mój problem. No i pewnie tak z tą kulą będzie, nie? Że znowu coś zrobię i, i będzie czekać na swój ciąg dalszy. Już szafka tam leży, jedna, druga, leży moja ramka wiosenna, ale do wiosny jeszcze jest trochę czasu, więc może zdążę. To może ją zrobię. No a ta kula, no też, też pójdzie gdzieś tam. No, najwięcej czasu mam w sobotę, w niedzielę, to yy, może będzie czas. Chociaż nie wiem, czy będzie czas, ponieważ w sobotę jest targ staroci w Bytomiu. Może się wybiorę, jak będzie w miarę ładna pogoda. I jeszcze y, Ania mi dała cynk, że y, w domu handlowym M jeden w Bytomiu y, są y, targi rękodzieła. Podejrzewam, że to na pasażu gdzieś się odbywa, że wystawiają się twórcy ze swoim rękodziełem, ze swoimi pracami, handmade. I no, mam ogromną chęć pojechać. Być może uda mi się umówić z Anią, może nas Andrzejek zawiezie, może pojedziemy sami, jeszcze nie wiadomo. <clears throat> Zobaczymy do, no już niedługo, bo sobota, niedziela są te targi. No ale sobota, niedziela też jest również targ w Bytomiu i ten staroci, bo to troszeczkę inna, inna specyfika. No i w Mikołowie, więc y, zastanawiam się, czy pojawiają się również wystawcy, y, y, którzy handlują na Bytomiu, ponieważ to taki konflikt interesów, gdzie jechać Bytom, y, galeria czy Bytom, y, Pchli Targ, targ staroci. No zobaczymy. No. Podejrzewam, że y, też bym się może wystawiła, jakbym wiedziała, że są takie targi i żeby ktoś się ogłosił, że przyjmują zapisy, ale nie wiedziałam. Ale nic straconego, obejrzę sobie. No i myślę, że też miejsce jest drogie, bo w galeriach dość te kwadraty, metry kwadratowe trochę u nich kosztują. Kiedyś chciałam na taki targ jechać do Czeladzi i no nie pojechałam, bo stwierdziłam, że cena za stoisko jest zbyt wysoka. No i, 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 i zrezygnowałam. Ale byłam na tych targach i były, i były fajne. Yy, także w Bytomiu też podejrzewam, że będzie bardzo fajnie i fajnych rzeczy można, fajne rzeczy można zobaczyć, coś można podejrzeć, jakiś, na jakiś pomysł wpaść. Postaram się nakręcić filmik, jeżeli pojadę. Yy, No, no wszystko, wszystko rozwinie się w czasie. No a tutaj wracając do mojej bombeczki, no to tak jak mówię, będzie rzeźba Atlas trzymająca ziemię, a druga rzeźba, no nawet, nawet nie rzeźba, tylko recykling, upcykling, czyli sztuka użytkowa, recyklingowa. I y, No znalazłam u nas przy garażu kołpak do samochodu z Mercedesa i bardzo mi tutaj przypasował zegar, więc chyba będzie z tego zegar. Chociaż nie wiem, czy ten znak Mercedesa nie będzie y, się trochę gryzł ze wskazówkami. No ale zobaczymy. On i tak jest do pomalowania, bo jest brzydki, obdarty, brudny, i... ale sama forma jest fajna, więc stwierdziłam, że zrobię z niego zegar. <clears throat> No i na razie czeka na swoją kolej, bo <laughs> nie wiem, kiedy, kiedy będę miała wenę twórczą, żeby się za niego zabrać. No to takie moje pomysły na dzisiaj. Dzisiaj już mamy czwartek, więc do weekendu już coraz bliżej. Zapraszam Was na te targi, jeżeli macie blisko do Bytomia. No i, i życzę Wam miłego dnia i, i żebyście jakoś tak ten spędzili w takich dobrych nastrojach ten dzień. No wczoraj u nas była śnieżyca, dzisiaj też tak widać, że tak coś tam nie za fajnie jest, no ale już luty i niedługo będzie już marzec, a w marcu jest wiosna i, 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 i może już będzie cieplej i tak można będzie się fajnie ubrać na kolorowo, założyć cieńsze płaszczyki, bereciki, <laughs> ale mam pomysły, nie? No i, i co? No i tyle, także yy, ja się czuję w miarę dobrze. Mam nadzieję, że nic tam gdzieś mnie nie, nie będzie, nie będzie mi przeszkadzało w, w moim dzisiejszym dniu. Pójdę, do, pójdę pomodlić się do Maryjki. Ona mi zawsze tam wskazuje drogę i, i będzie dobrze. Także sobie życzę, Wam życzę i tym osobom, które tam gdzieś nie wypowiadają się o mnie pochlebnie, też Wam życzę wszystkiego dobrego. A co? W życiu trzeba się kochać, a nie dołować i, i złościć na siebie. Także moi drodzy, no, mamy jedno życie. Wykorzystajmy je jak najlepiej. Chociaż, chociaż w filozofiach y, indyjskich y, reinkarnacja jest. No, to pewnie wiecie, że, że jest dużo filozofii mówiących o reinkarnacji. Ja akurat w reinkarnację wierzę i polecam Wam taki film na YouTube, są Przeznaczenie dusz i Wędrówka dusz, o tym, co robią dusze, jak wracają do źródła. Bardzo fajne filmiki, to są audiobooki właściwie i ja je tak słucham przed zaśnięciem. I wiecie, mam czasem takie Nie wiem, skąd mi się to bierze, ale taką tęsknotę za domem, jakbym nie była stąd, że, że, że chciałabym już wrócić i, i tam po prostu odpocząć. <clears throat> Że no taka tęsknota mi się włącza, ale z drugiej strony mam tutaj tyle rzeczy do zrobienia jeszcze i, yy, i stwierdzam, że jednak yy, jeszcze tutaj trochę zostanę, jeżeli Bóg pozwoli. <laughs> No, ale, ale mniej więcej czuję tą tęsknotę i nie wiem, może to jakieś moje chore fantazje, to też tak może być. W końcu mam osobowość y, y, paranoiczno-depresyjno, y, unikającą. O, tak, tak, taką mam diagnozę co do mojej osobowości. No, także... Y, aha, jeszcze schizoidalną. Schizoidalną. To nie mylić z schizofrenią, bo to jest coś innego. Schizoidalna bardziej opiera się na bajkowym świecie i teoriach spiskowych, więc no ja lubię bajkowy świat, lubię świat mitologii, elfów, aniołów. Po prostu gdzieś tam zostałam trochę taka mała dziewczynka i, i dobrze mi z tym. No czasem ta ufność w ludzi powoduje, że, że, że gdzieś się poślizgnę i, i czegoś nie zauważę, ale wszystko jest w życiu lekcją, więc starajmy się tak myśleć, że, że jesteśmy tu po to, by doświadczać i uczyć się, więc to tak dobrze trochę pomaga w życiu, żeby przeżyć te gorsze dni po prostu. Wszystko jest w życiu lekcją, wszystko minie, wszystko jest doświadczeniem. No, to już tyle, nie przedłużam, moi kochani. Miłego dnia Wam życzę. Uważajcie na siebie, ubierajcie się ciepło, bo mimo tego, że nie jest bardzo zimno, jest zimny wiatr, żeby Was nie przywiało. Pozdrawiam Was serdecznie.